Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na mapę Shakuras Plateau, na której spotkał się coLCrunCher z Complexity Gaming, gracz z U S A Protoss po prawej stronie u góry. Jego przeciwnikiem natomiast jest Kaiser i nie, nie chodzi tutaj ani o Kaiserkę, ani o Kaisera z Niemiec, czyli kanclerza. Chodzi tak naprawdę, to jest kanclerz, tylko to jest kanclerz Terran, to jest SlayersBoxer, czyli legenda Brood War'a, jeden z najlepszych Terran w historii, jeżeli chodzi o Brood War'a i najbardziej popularnych oczywiście graczy w Korei, który jest istną gwiazdą, gdzie rozdaje autografy na prawo i lewo i nie przerzucił się z Terrana, dalej gra Terranem. Próbuje swoich sił w Brood Warze, idzie mu coraz lepiej, to nie jest to, nie w Brood Warze, tylko w StarCrafcie dwójce oczywiście nie jest to to samo co Brood War, ale mimo wszystko jest bardzo popularny i jest jednym z najlepiej zarabiających graczy w Korei. Też nie wiem, skąd jest ten replay, od tak ściągnąłem po prostu sobie na szybkiego. Taka jest sprawa, jest taka, że wszystko co gra, wszędzie gdzie gra Boxer, o tak, no to wszystkie takie mecze są dosyć dobre. Jak widzicie, wypadłem trochę z formy, jeżeli chodzi o komentowanie, bo nie było mnie parę dni, parę, chyba z dwa tygodnie i dalej mnie nie będzie, tak więc szybko nagrywam póki coś mogę. Jak będę miał czas, postreamuję może dzisiaj po północy Ladera, czyli w sobotę, a w niedzielę postaram się normalny jakiś stream zrobić, taki w dzień. Pomówmy więc chwilę o grze po prawej i po lewej stronie są gracze. No nie są to oczywiście close spotów, nie ma na Shakuras Plateau, ale co jest fajne, tutaj na przykład Protoss może Blink Stalkerami wejść Terranowi do bazy, jeżeli ten postanowi zrobić szybką ekspansję. Widzimy, że to jest specjalna też mapa, specjalna wersja tej mapy dzięki temu Supply Depot i nic tutaj nie można zastawić w żaden sposób ani bunkrami, ani pylonami. No i co Boxer nam odstawi? Na razie jest Command Center tworzone, nie ma żadnego gazu, więc może być szybka ekspansja, dużo na to będzie wskazywać. I jedzie już Boxer na dół i tak będzie chyba ekspansja szybka. Minerałów jeszcze na to nie ma. Trzeba chwilę poczekać, a już są w tym momencie. Więc jeden Rax Expand, bardzo szybciutko to zrobił Terran. Co zrobi Protoss, jaka będzie jego odpowiedź? Jego odpowiedź to podwójny gaz w tym momencie. Yy, może dużo stalkerów będzie chciało się tutaj przedostać do bazy przeciwnika. Wydaje mi się, że też niedługo powinien jakiś bunker tutaj wyskoczyć nam. Z tego względu, o właśnie, już jest w tej chwili. Z tego względu, że trzeba się zabezpieczyć i Marinesy, jeszcze raz Marinesy będzie spamować chyba Marinesami yy, Boxer tak długo jak się da. No bo tak naprawdę będzie miał taką masę minerałów, gazu zero, technologii zero, będzie chciał mieć lepszą przewagę, będzie chciał mieć po prostu przewagę ekonomiczną i pierwsza rzecz, która wyskakuje, to sentry, więc CoLCrunCher możliwe, że się przez chwilę bał, że Terran postanowi mar- samymi Marinesami go tutaj zaatakować.
Dlatego też S C V siedzi, pilnuje Xel'Nagi, nie S C V, a Probe. Zawsze zresztą trzeba pilnować Xel'Nagi, ale na wszelki wypadek na Terana zawsze przydaje się sentry do zabezpieczenia tego przejścia. No ale jak już mówiłem, chyba Cruncher uważa, boi się, że będzie tutaj coś chciało mu się władować do bazy. Jest Robotic Facility szybciutko. No ciekawe zagranie ze strony Ameryka, gracza z U S A. I tak wiem, mam zatkany nos. Niestety jest to skutek osłabienia ogólnoustrojowego z mojej strony. Za mało po prostu StarCrafta we krwi. I tak to się dzieje. Próbowałem grać na swoich dwunastu calach na monitor, na laptopie. Nie jest to zbyt dobre. Nie próbujcie nigdy mikrować swoją armią, kiedy limit zerga ładuje wam się do bazy. Przede wszystkim dlatego, że będziecie mieli prezentację w PowerPoincie, tak jak ja. I no jest troszeczkę ciężko ogólnie rzecz biorąc grać na trzyletnim dwunastocalowym laptopie. Trzy gatewaye są. Robotic Facility jest, więc co tu zaraz będzie? Czy będzie Warp Prism, czy może Immortal? Jest Warp Prism, więc będzie Cruncher kombinował, będzie chciał wlecieć tutaj do tyłu, od tyłu do bazy przeciwnika. I bardzo dobra decyzja z tego względu, że mam tutaj częściowego wallina, są dwa bunkry, jest jeszcze supply depot, żeby te zeloty nie mogły się przecisnąć tak łatwo i wbiec do bazy. Ale on nie te zeloty nie będą tego próbowały zrobić, one po prostu spróbują zaatakować przeciwnika od tyłu. Jest Warp Prism i co tutaj będzie dalej? Ciekawa zagrywka z tym sentry, co tu będzie się działo? Bardzo możliwe, że spróbuje to zrobić Cruncher w ten sposób, że u góry wrzuci wszystkie jednostki i wtedy Warp Prism po prostu przerzuci to wszystko, podejdzie, zablokuje rampę i zaatakuje, ale to tylko takie moje gdybanie i co jest, sentry już wszystkie spakowane. Podchodzą stalkery od przodu, żeby wyciągnąć całą armię tutaj do ataku. No i jak to teraz będzie rozegrane, czy to się uda, czy też nie? Oj, do tyłu Cruncher, do tyłu, musi uciekać, bo straci pełnego Warp Prisma. Nie stracił, na szczęście. Dlaczego ja trzymam klucze od samochodu, to jest inne pytanie. Kolejne stalkery są już wzywane, więc masa stalkerów, czy ta armia będzie jakoś tutaj wrzucana? Będzie chyba próbował jakoś to zrobić. Nie, na razie będzie próbował rozwalić kamienie, a co dalej? Czy ekspansja będzie w drodze? Już jest na to kasa, już są minerały, jest też ekspansja, więc fajnie. Zobaczmy, co ten Protoss będzie dalej kombinował. Te jednostki są na patrolu, już jest ładnie to wszystko obstawione. Ta armia nie poradziłaby sobie z całą armią Terran Protossa, która teraz jest, ten oddział. E, oczywiście, jeżeli wszystko zostanie ładnie zapakowane, no i teraz będzie pakowanie i będzie wymiana te i z powrotem. I teraz już wie doskonale Terran, co się dzieje i postanowił się wycofać. Nie wycofuje się, czeka na razie na dalszy rozwój wypadków. Nie jest pewny, co chce tutaj zrobić. Stalker podejdzie sprawdzić dokładnie, I Stalker zginie, nikogo nie zabijając przy okazji. No i chyba się jednak wycofa Protoss, bo nie widzi szans, żeby tutaj zaatakować i zrobić coś więcej. Zostanie jeden Warp Prism, żeby robić jak coś dropy. Ekspansja już jest w drodze. Przewagę ekonomiczną w tym momencie na pewno ma Terran. Widzimy bardzo to dokładnie w tym momencie tysiąc pięćset do ośmiuset, więc pięćset, sześćset, siedemset minerałów na minutę więcej wydobywa. To jest masa marinesów. To jest ich po prostu bardzo, bardzo dużo. Nie będę się brzydko, wy-, brzydko mówił, jak dużo to jest marinesów. No i teraz musi uważać Protoss na to, co się będzie dalej działo. Jest Starport w drodze, jest Robotic Bay, więc kolosy się przydadzą, ale jedna i druga strona będzie miała odpowiedź na, będzie miała kontrę na swoje buildy. Oczywiście kolos skontruje bez problemu te Marinesy, ale wikingi, które zaraz mogą wyskoczyć bez problemu, skontrują kolosy. Na razie medivaki i faktorka, która poleci sobie na zwiady. Dopiero widzimy chyba Forge pierwszy jest w drodze, więc zero upgrade'ów dla Protossa w tej chwili. Jeszcze to potrwa, zanim będą jakieś upgrade'y, a widzimy, że Terran już szaleje, plus dwa do ataku, więc będzie dosyć silny. Jest plus jeden do obrony, do tego są tarcze dla Marinesów i no Terran się może czuć bezpiecznie. Jak tylko wylądu będą te medivaki, będzie trochę ataku i mieliśmy dwa force fieldy, próbę tej jakiegoś ataku. Czy to się udało coś więcej zniszczyć? Raptem czwórkę, z czego część chyba na początku, jak się tam ganiali, więc nic tutaj wielkiego nie było. Dobry drop to na przykład fajnym dropem, fajnie może dropować oczywiście. No widzę, tutaj mamy jeszcze Warp Prisma. Fajnie może dropować kolosem, na przykład dwa kolosy. Jak macie, macie same kolosy, macie Warp Prismy, dwa kolosy podrzucacie i szybciutko to rozwalają, szczególnie jak to mają upgrade'y. No i gdzie jest ten dropik? Tu będzie ten dropik za chwilę. I ten drop może się okazać gwoźdź, gwoździem do trumny dla coLCrunchera, który raz stracił, dużo tych jednostek nie stracił, ale zaraz może coś więcej stracić, co zostanie rozwalone przede wszystkim, czy Cybernetic Core niech się zdecyduje, Boxer co chce zniszczyć. Nic tutaj nie zniszczył, jednak żadnej, żadnej trumny nie będzie, żadnych gwoździ również, nic nie będzie wbijane. Straty takie sobie, trzeba było spróbować rozwalić ten Robotic Base. Kolos straciłby zasięg, straciłby naprawdę dużo przez to. A mógł się postarać Terran, żeby się tego wszystkiego pozbyć, tym bardziej, że ma chyba Stimpaki, tak ma. No Boxer nie rozegrał tego tak, jak mógł najlepiej. Raptem dwa pylony, parę jednostek i tutaj nie był sam pewny, co chciałby zniszczyć. Przede wszystkim szybko pylona, a potem robotika rozwalamy. Pylona na tej zasadzie, żeby te upgrade'y chociaż zatrzymać na tą jedną króciutką chwilę. Faktorka już nie będzie nic dalej sprawdzać. Mamy wikingi, kto jaką armię ma. pięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu czterech, więc armia jest dosyć podobna, ale pamiętajmy, że o tych upgrade'ach Terrana już widzimy, będzie zaraz te plus dwa do ataku. Jest Mobius Reactor, czyli będziemy mieli ghosty.
Więc Ghosty, Wikingi, dobrze mówię Ghosty, ta... Tak, nie? Nie tak? Tak, dobrze, Ghosty mówię. Nie zapomniałem, co jest Mobius Reactor i mamy pylony porozrzucane przez Crunchera, będzie zaraz wzywany nowy Nexus chyba, a te pylony są tu potrzebne, aby pilnować, żeby jakiś drop sobie tu nie wylądował. Nexus za chwilę będzie w drodze i kolejny drop ze strony Crunchera. Bardzo ładnie tutaj przypilnował te jednostki. O, to już równie dobrze można zrzucać. Coś udało mu się chyba zniszczyć, ale niedużo, raptem jedną jednostkę, więc to się do końca nie opłacało. Ale force fieldy zawsze przydatne. Dwa force fieldy. Oj, to jest dobry, myślę, drop. Force field tutaj walnąć do tego kolosa i tylko trzeba oczywiście uciec. Wy... Ekipa rozwaliła baraki, jednostki schodzą sobie na dół do Orbital Commanda. No i teraz będzie ruszał się już Kaiser, czyli SlayersBoxers. Wikingi są gotowe, High Templary dopiero w drodze, Psionic Storm również jest w drodze, trochę to potrwa, zanim on będzie gotowy. Terran potrze-, Protoss potrzebuje tego, ten Psionic Storm i to bardzo, bardzo szybko, bo Wikingi rozwalą bez problemu te kolosy, nie będzie z tym naprawdę żadnych większych ani mniejszych problemów. Taka ilość Wikingów starczy bez dwóch zdań, więc tylko i wyłącznie Psionic Storm będzie w stanie teraz uratować gracza z U S A przed klęską, bo Terran już się szykuje, żeby mu zrobić kuku sto sześćdziesiąt do stu dwudziestu, jeżeli chodzi o supply, i Terranowi się najwidoczniej nie śpieszy, będzie chciał mieć jeszcze mocniejszą armię. Kolejne jednostki podchodzą, są te Wikingi, jest już też w tej chwili, nie ma jednak Psionic Storm, postanowił tego pozbyć się go z-, i stworzyć Archony, a mógł próbować, może by się jeszcze udało. Armia rozstawiona i czy da radę, czyżbyśmy mieli tylko jedną walkę, osiemdziesiąt do stu dwudziestu i Stalkery z przodu, Kolosy powinny trzymać się z tyłu, Force Fieldy próbują jakoś dzielić tą armię, Kolosy jednak za chwilę padną pod ostrzałem Wikingów, nie ma przebacz, żeby to przytrzymać, jeszcze tutaj bardzo ładnie ucieka e, Boxer przed tym jednym kolosem, wszystkie kolosy rozwalone, marudery wpadają w Stalkery i widzieliśmy, jak bardzo e, spokojnie grał sobie Boxer, nie pozwolił tutaj w żaden sposób się zcheezować, zaatakować, zrobić żadnego dropa. Grał swoje, nie był jakoś mega zbunkrowany, próbował zrobić dropa. Ten drop nie do końca według mnie udany, mógł pozbyć się przynajmniej Robotic Bay, no ale przy okazji zeskautował, zobaczył, że nic tam wielkiego nie ma. Dobra, ja dziękuję wam do, za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Postaram się może jeszcze w ten weekend coś nagrać, jak nic nie dałem rady, to wybaczcie mi. Dziewczyna święta rzecz. <laughs> No to do usłyszenia, do zobaczenia, cześć jeszcze raz. A i pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, to jest raz, bardzo was proszę o to, poświęćcie tą chwilę, żeby zostać moimi widzami i dwa, jak lubicie filmiki, to kciuki do góry. Cześć, znowu.